Cześć, witajcie na kanale. Poruszymy dziś temat trudny, ale również absolutnie kluczowy dla udanego rozwoju biznesu dietetycznego. Zajmiemy się tematyką zarządzania trudnymi klientami, którzy czasami mogą prezentować wręcz roszczeniowe postawy. To jest nieodłączna część działalności specjalistów pracujących z ludźmi, w tym również dietetyków. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam szczegółowy protokół postępowania, który zaprojektowany jest tak, aby umożliwić Wam skuteczne radzenie sobie z problematycznymi sytuacjami z klientami, a w szczególności z roszczeniowymi klientami. Protokół ten pozwoli Wam zautomatyzować postępowanie w trudnych, często bardzo emocjonalnych sytuacjach. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym dietetykiem, czy dopiero rozpoczynasz swoją karierę w tym zawodzie, prawdopodobnie spotkałeś się lub też spotkasz z sytuacjami, które wymagały będą od Ciebie umiejętnego zarządzania trudnymi, roszczeniowymi klientami. Czy kiedykolwiek otrzymałeś wiadomość e-mail, czy też telefon pełen pretensji, frustracji i niekończącej się listy zastrzeżeń? Jeśli tak, to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Ciebie. Protokół, który Ci dziś przedstawię, sprawdził się w wielu kryzysowych sytuacjach wprowadzonych przeze mnie biznesach. Ma on na celu nie tylko pomóc w zarządzaniu trudną sytuacją, ale również daje Ci narzędzia do automatycznego i skutecznego radzenia sobie z roszczeniowymi klientami. Pierwszym krokiem, który przybliża Cię do rozwiązania trudnej sytuacji, jest zawsze aktywne i empatyczne wysłuchanie Twojego klienta. Nie będzie to łatwe, ale ważne jest, aby pozwolić klientowi wyrazić swoją frustrację, nie przerywając mu. Często sam fakt, że ktoś jest gotów wysłuchać mnie, pomaga złagodzić napięcie. Ważne jest, aby ta gotowość do słuchania była autentyczna, ponieważ bez niej cały proces może okazać się niewystarczający. Niezależnie jak emocjonalny jest Twój klient, zachowaj profesjonalizm, spokój i cierpliwość. To pomoże utrzymać konstruktywną atmosferę całej rozmowy. Im więcej emocji w dyskusję wnosi Twój klient, tym bardziej Twoje emocje powinny być stonowane. Drugi, w mojej opinii kluczowy punkt tego protokołu to zdefiniowanie problemu, prawdziwej przyczyny niezadowolenia klienta. Zidentyfikowanie prawdziwego źródła niezadowolenia może wymagać zadawania dodatkowych pytań. Istotnym elementem jest szczere, szczere <laughs> przyznanie się do błędu, jeżeli takowe miało miejsce. Ta część protokołu, ta część procesu wymaga wykorzystania całego wachlarza umiejętności miękkich, interpersonalnych. W niektórych przypadkach okazać się może, że Twój klient potrzebował po prostu Twojej uwagi, a problem okazuje się mieć znacznie mniejsze, drugorzędne znaczenie.
Po zidentyfikowaniu problemu zaproponuj konkretne rozwiązanie. To rozwiązanie powinno być rozwiązaniem Twojego klienta. Jeśli jest to możliwe, daj klientowi kilka opcji, aby mógł wybrać rozwiązanie, które bardziej mu odpowiada. W całym protokole ważnym jest, aby działać szybko, sprawnie, natychmiast. Ta szybka reakcja pokazuje klientowi, że jest dla Ciebie ważny i że naprawdę chcesz rozwiązać jego problem. Upewnij się na końcu, że zaproponowane rozwiązanie jest satysfakcjonujące dla Twojego klienta. Na koniec pamiętaj, że nawet najbardziej roszczeniowi klienci są często źródłem najcenniejszych informacji zwrotnych. Są oni doskonałym źródłem informacji na temat obszarów, które wymagają naszej interwencji, poprawy. Wykorzystaj te trudne dla Ciebie doświadczenia jako okazję do nauki i rozwoju. Analizuj sytuacje, które były trudne, aby lepiej sobie radzić z nimi w przyszłości. Na zakończenie naszego dzisiejszego materiału chciałabym podkreślić istotę jeszcze jednego kluczowego elementu skutecznego zarządzania takimi trudnymi sytuacjami. Mimo iż komunikacja z takim klientem często może się rozpocząć w formie pisemnej, jak na przykład klient wysłał do nas maila, jeżeli jest to tylko możliwe, staraj się przenieść całą interakcję na płaszczyznę bezpośrednią. Komunikacja pisemna, choć ma swoje zalety, niesie za sobą solidne i liczne ograniczenia. Subtelność tonu, kontekstu i niuanse emocjonalne mogą być trudne do przekazania w formie pisemnej, co zwiększa ryzyko nieporozumień już w i tak napiętej sytuacji. Bezpośrednia rozmowa, telefoniczna lub na żywo, zazwyczaj oferuje szerszy kontekst dla efektywnej komunikacji. Taka forma komunikacji da Ci możliwość łatwiejszego odczytania emocji i intencji Twojego rozmówcy i pozwoli lepiej zrozumieć nie tylko to, co Twój klient mówi, ale także to, co naprawdę <laughs> myśli i czuje. Interakcje na żywo umożliwiają również szybszą wymianę informacji, co przyspiesza proces rozwiązywania problemów. A wiemy już, że to bardzo ważny element dla powodzenia całego procesu. Podsumowując, nawet najbardziej roszczeniowi klienci mogą dostarczyć nam cennych informacji, które pomogą udoskonalić nasze usługi. W takiej sytuacji przede wszystkim słuchajcie swojego klienta, bądźcie empatyczni, zachowujcie spokój, identyfikujcie prawdziwy problem. Przyznajcie się, jeżeli to miało miejsce, do błędów, proponujcie rozwiązanie waszego klienta i działajcie szybko. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w następnym. Chcesz, abyśmy poruszyli jakiś konkretny problem związany z obsługą klienta w naszych kolejnych filmach? Daj nam znać w komentarzu. Jeżeli te wskazówki były dla Ciebie przydatne, proszę kliknij lubię to pod tym filmem. A jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów o radzeniu sobie z trudnymi klientami, zasubskrybuj nasz kanał.